Witajcie, jestem Igor i witam was w pierwszym odcinku z gry Bohaterowie Omnitrixa. Ben ten dziesięć bohaterowie, coś takiego. Bohaterowie Ben ten. Gra, jak wiem, już dawno powstała. Ja tam nagrałem kiedyś jeden odcinek z openingu, ale postanowiłem założyć nowe konto. No i razem z wami tutaj grać. W ogóle szkoda, że już nie można zdobyć tego Omnitrixu Kevina. To, to mi się kiedyś podobało, ale już tego nie ma. Oczywiście napisów nie będę wam czytał. <laughs> Nieważne. Dobra, po prostu pokażę wam je, żeby, nie wiem, ktoś umie na angielski tak dobrze, to to niech będzie sobie mógł to przetłumaczyć po prostu. No i dobra, mnie tu interesuje gameplay. Czyli dobra, przesuwamy to, żeby atakować, dobra. No spoczko. I to też. Uuu, żeby zaatakować czymś silniejszym, dobra. Okej, Vilgax nas zaatakował, no. Oczywiście to są postacie z reboota, czyli chyba jak dla mnie najgorszego Ben Tena. Nie wiem, możecie napisać jak dla was. Dla mnie reboot był najgorszy. No dobra, zbiliśmy Vilgaxa do zera. I co, koniec gry, tak? Dziękuję. A nie, on też nas zbił do zera. A, czyli mimo że my go pierwsi zbiliśmy do zera, to ostatecznie Vilgax wygrał. Okej. Muszę to niestety wyciszyć, bo to są te piosenki. No więc dobra, <laughs> lećmy. Po prostu... Musimy najprawdopodobniej przywrócić naszych kosmitów. Bo o, chyba zrozumiałem sens gry, co nie? Dobra, lecimy. O, i mamy pierwszego tego Omnitrixa. Najlepiej. Tylko co ja mam teraz zrobić? Dobra, mamy Gwen, jest! I Bena, Tennysona. Chwila, to było budowa... <laughs> Ta gra została stworzona w trzecim sezonie reboota. Wiecie skąd wiem? Jak wygląda Omnitrix? No proste, że trzeci sezon reboota. A reboot chyba najlepiej wypadł w tym... Mi się wydaje, że w tym najnowszym, bo tam były... Bo tam byli ci ultimate kosmici, co nie? To, to, to tam mogło być trochę fajne, ale <laughs> cały reboot, no nie. Ja nie oceniam dobrze reboota, nie, nie polecam. Znaczy, mm, tak, jak chcecie obejrzeć dosłownie całego, całego Ben Tena, no to reboota niestety też będziecie musieli obejrzeć. A to takie, no to takie trochę słabość ten reboot jak dla mnie. No ale wiecie, to, to moje zdanie, tak? Dobra, otwieramy! Otwieramy Omnitrixa! Jestem tak szczerze ciekawy, ile odcinków z tego będzie. No bo wiecie.
To może nie jest najkrótsza gra, ale też nie jest, wiecie, taka, taka, taka długa, długaśna. Tak? Oczywiście pokazuję wam napisy, jeżeli ktoś, kto umie angielski, sobie rozumiał, co te postacie mówią. Dobra. No tak. Chyba to proste, że mamy wybrać kosmitę, co nie? No to to akurat wiem. No, no, no. Po prostu trzeba najpierw przejść ten samouczek, tak? Żeby później zacząć sobie samodzielnie grać. A samodzielne granie jest już, no lepsze, no przyznajmy, samodzielne granie jest lepsze niż granie ten. Niż granie samouczku. Ale bez samouczka gry by nie było, niestety. Musimy się nauczyć, jak się gra. No. Czyli co, Ben wreszcie się zmieni w tego kosmitę, czy nie? O, jest! <laughs> Mamy. Jestem ciekawy, czy tu będzie tak, jak to było w klasiku i chyba też tak było w reboocie, że Ben po prostu, że Omnitrix się go nie słuchał. I na przykład my będziemy chcieli wybrać jakiegoś innego, a da nam kompletnie innego. To by było, wiecie, takie nawiązanie dla tych, którzy faktycznie oglądali bajkę Ben Tena. No. Ciekawe, czy takie coś będzie. Bardzo mnie to mocno ciekawi. Wiecie, wtedy to już nie będzie taka łosę gra wymyślona, co nie? Wtedy to będzie dosłownie budowane na fabule. A chciałbym zobaczyć te Omnitrixy Kevina. Nie wiem, może jeszcze będą kiedyś. Ale coś wątpię, że jeszcze będzie ta gra rozwijana. Ale nie wiem. Może w jakimś trybie pojawi się Omnitrix Kevina, to by było fajnie. Przestanę gadać o Omnitrixie Kevina, bo to nieprawda, że on miał takie coś w klasiku, ale niech będzie, że wiecie, no bo to jest reboot, no to ma swój własny Omnitrix. Ło, jest! <laughs> Tego gościa kojarzę. Tego typeczka owszem, owszem kojarzę. Bardzo mocno go kojarzę. Był w paru odcinkach tego reboota. W oryginale chyba go nie było, a w reboocie na pewno był, no. Z reboota ja go głównie kojarzę. Bo w klasiku go chyba nie było. Ani w żadnym innym, na przykład Ultimate Alien. Tam go to chyba nie było, co nie? Mm, chwila. Wykończę go pięściami. Cyk, cyk. A, bo to nie on, chwila. Ja nie zwracam uwagi nawet, z kim walczę. To była jakaś pszczoła czy coś takiego. Czy jakiś po prostu inny owad. Dobra.
Nie wiem, lećmy po prostu... Ojejku, ale jak ja bym miał to wam tłumaczyć, to by mi to zeszło osiem lat. Ile oni tu paplają od rzeczy do rzeczy. Dobra, shop, tak. To jest rzecz, którą lubimy najbardziej. Sklep, gdzie można kupować różne rzeczy. Najlepsza rzecz świata w Bentenie. I w ogóle w grach. Bo wiecie, bo tam zawsze się wydaje prawdziwe pieniądze, żeby otwierać jakieś super paczuszki w grach. Ale to akurat Omnitrix, dobra. Jest, mamy. Oczywiście, wiecie, skoro teraz nagrywam dla was z tej gry, no to będą trochę, no wiecie, większe openingi niż takie O S O, co nie? Yy, tysiąc takich Omnitrixów. Nie, będą potężne openingi. Ło, Diamond Head! Diamentogłowy, na trzecim levelu od razu. Co jest? Oczywiście dużo tych... Tak, te odcinki... <laughs> odcinki. Te Omnitrixy z plansz będziemy sobie otwierać normalnie na odcinkach. A te, które wiecie, za, zarąbię sobie w sklepie, tutaj kupię w sklepie, to będziemy otwierać na openingach. Bo na pewno kilka openingów się pojawi, co nie? No bo czym by była ta gra bez żadnych openingów? Przecież wiesz, każdy lubi openingi. To jest moja ulubiona rzecz chyba w każdej grze. Openingi. Znaczy moja, no wiecie. Wam może się na przykład bardziej podobać gameplay. Ale ja tam lubię openingi. O, tak, mogę wybierać. To mi się podoba. To mi się bardzo mocno podoba, że ja mogę sobie wybierać kosmitę. O, teraz jest pszczoła, tamto to pewnie była mucha. Okej, czyli zbieramy znaki Omnitrixa, żeby po prostu wejść w Omnitrixa i zmienić sobie kosmitę. To też było, to też było. O Jezu, ile tu jest tych napisów. Dobra, to wy możecie sobie to tłumaczyć jak chcecie. Ja nie wiem, ta Gwen to jest chyba jakaś mentorka. Ona chyba stworzyła Omnitrixa. Trochę za dużo o nim wie. Ale ty mocno bijesz, co jest? Po ile ty im obrażeń zadajesz? Ja się pytam. Po bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Po sto ileś zadaje tych obrażeń. To jest naprawdę bardzo dużo obrażeń. O, mogę sobie ulepszyć. Na razie ulepszajmy kosmitów, no bo to się nam na pewno przyda na walki. Później jak dostajemy jakiegoś odjazdowego kosmitę, to wiecie, sobie go ulepszymy też. O, sto procent te jajko takie. <laughs> Jajko. No Omnitrix, Omnitrix jajowy. Taki, dobra. Czy oni naprawdę w każdej planszy będą gadać? Wiadomo, że Diamond Head, bo to jest na razie mój faworyt. To jest, ludzie, mój faworyt na start w Bentenie. Mój dosłownie faworyt na start w Bentenie. On tyle bije. On tak dużo bije. I do tego się broni, no. Najlepsza postać na sam start. Jestem ciekawy, kto będzie kolejny w Omnitrixie. Naszym tutaj.
Cyk. O, jeszcze niestety nikogo nie możemy ulepszyć. O, właśnie, mamy kolejne... Kolejny Omnitrix do otworzenia sobie tutaj. Jakby... Coś tak czuję, że jakby na każdym odcinku będzie taki mini opening. Wiecie, że no będziemy ciągle otwierać te Omnitrixy z tych wszystkich plansz. No. Otwieramy kolejnego Omnitrixa. Kto teraz będzie? O, dzikie pnącze. Fajnie. Fajnie, że dzikie pnącze akurat. I znowu na trzecim kolejny. Kolejny kosmita na trzecim levelku. Jestem ciekawy, co będzie robić dzikie pnącze. Bo każdy z tych kosmitów, no... No ma inne ataki, na przykład jeden umie się bronić, jeden nie wie. Umie na przykład się leczyć. To, jestem ciekawy właśnie, co będzie e, z tych takich boosterków miało dzikie pnącze. Bo na pewno boosterkiem e, diamentogłowego jest ten. Jest jego niezmierna siła i moc tarczy. Więc to mi się podoba. To mi się bardzo podoba. Mój... O, Sydney! To, to, to Sydneya kojarzę, no. On był nawet w tym odcinku z naleśnikami. No, to tak. Tam gdzie właśnie Merkis był tym rycerzem plackowym, no. Roar! Sydney. Nara. Czyli mam wybrać akurat dzikie pnącze. No, on jest na dwóch gwiazdkach. Zobaczymy, co on umie. Dobra. Czyli buff. Okej, czyli on może buffować ten pasek wroga. Tak? Czekaj. Cyk. Nie, coś innego zrobiłem. <gasps> To mi daje rzeczy, to mi daje te rzeczy, to mi daje rzeczy. Fajnie, fajnie. Ale, o kurde, sorry. A jak Sydney mnie tam czymś walnął, to ja mogę się... A, okej, dobra. Czyli jest sens nosić taką postać. Jest naprawdę sens nosić taką postać. Bo kiedy właśnie tak dostajesz obrażenia, to używasz tylko tego. Kurde, ja muszę atakować też. Zapomniałem o ataku. Nie, nie. Szybko, atakuj. Kurde no, atakuj. Dobra, atak. Jest. Muszę się szybko uleczyć, dobra. Czekaj, nie. Nie umiem tobą grać. Tobą, ty masz leczenie. Uleczyłeś się, dobrze. Ideal, ideolo, ideolo. Dobra, dobra, dobra. Cyk. Cyk. Sydney to pierwszy trudny, trudny wróg, rywal trudny. Dobra, leżysz. Dobra, pokonałem cię. Sydney, mówię ci, byłeś naprawdę odrobinkę ciężkim wrogiem. Tu już musiałem trochę pomyśleć, żeby cię dosłownie rozwalić. O! I upgrade dwóch kolejnych kosmitów. To lubimy. Upgrade lubimy. Chyba jak coś bym wywalił, to mi się wydaje, że to dzikie pnącze, bo dzikim pnączem jakoś nie umiem tutaj akurat grać. O kurde, ile tych napisów! Ile jest tych napisów! Naprawdę, ta gra to po prostu tona tekstu.
Laguje mi komputer. Nie no, ja gram oczywiście na telefonie. Daily Challenge się odblokowało. Dobrze, ludzie, jest. O, i właśnie. Zaczyna się gra samemu. No ale tak, co zrobimy? E, mamy tyle klejnocików, więc skoro tak, ludzie, skoro mamy tyle klejnocików, to weźmiemy sobie, pójdziemy do shopu i zobaczymy. Kupimy pierwsze jajko na opening. Pierwszy tutaj Omnitrix na opening. Pamiętajmy, że to jest Omnitrix na opening. No i co, pójdźmy po prostu dalej walczyć. Bo w tym pierwszym odcinku planuję ogólnie zrobić cały pierwszy świat. Zostało nam ile walk? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery walki nam zostały, no to idealnie mi się wydaje, że na dwadzieścia minut odcinka. To lecimy. Okej, pszczoła. Lecimy oczywiście moim ulubionym kosmitą na start, czyli tobą. Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Szybko trzeba wyprowadzić atak. Szybko trzeba trochę na tarczy uzbierać, trochę na atak. Pięknie atakujemy. Yy, nie mam nic, to uzbieram sobie Omnitrix. Omnitrix. Cyk. Obronę sobie wzniosę. Cyk, tak zrobię, tak. No i kończę walkę. Pięknie. Na czwartym levelu diamentogłowy jeszcze więcej obrażeń zadaje. To mi się podoba. Robi wrażenie. E, dzikiego pnącza nie będę ulepszał, bo nie będę nim grać. Więc jakby wiecie, nie potrzebuję. Nie potrzebuję, przyznaję, go nie potrzebuję. Ósmy i... Co ty teraz robisz? Halo, co, co to jest? Czemu on teraz? To kto będzie na ostatniej planszy? Okej, masz sześćset życia, to wiem, kogo już wybiorę. Standardowo ciebie. Uff, dobra, lecimy. Tu trzeba, tu trzeba ograć go na umysł. O kurde, mu to już tak dużo nie bije. <laughs> Ale ile tu jest tych rzeczy? Co jest? Toż ja mam go na easy. Łatwo. Cyk, cyk, pyk. No i dobra, zostały nam ostatnie ciosy. Ostatnie ciosy. I ten typek tutaj leży. Dobra. Mówię wam, cały pierwszy świat będzie... Albo tak zróbmy. Jak nam się uda, to będzie jeden świat na jeden odcinek. Mm, tutaj akurat się nam zrobi. Oczywiście, że ciebie ulepszę. Ciebie oczywiście, że ulepszę. Yy, tego pana na razie chyba sobie na razie tam odpuszczę go. Yy, inwestowanie w niego. Bo nie wiem. O, tutaj będzie bardzo dobra rzecz. Lilgax! Mały Vilgax, co jest? Mały Vilgax. Ale ty jesteś bykiem. Dobra, masz ten pistolet. Lilgax. Czyli przysłał cię Vilgax. Lilgaxa przysłał Vilgax. Dobra, czyli mamy po prostu um, pokonać Lilgaxa. Czyli w, coś w uniwers, dobra. Tak, Ben ten nie zna uniwers, bo on jest po prostu zwykłym dzieciakiem, który dostał magiczną bransoletę.
Mm, z kosmosu oczywiście. Weźmy sobie, wznieśmy tarczę. Mi się coś wydaje, że ten wróg, czyli cały ten Lilgax, może być całkiem dobry. Tak samo jak dobry był Sydney. Prawie mnie rozwalił. Nie no dobra, ten Lilgax mnie zaczyna denerwować. Cyk. Ile ty mi ciosów planujesz jeszcze wywalić, co? Dobra, lecimy na niego. Pyk. Pyk, pyk. Tarcza. Proszałbym o załadowanie właśnie tarczy. Cyk i proszę o atak. Atak. Halo, atak potrzebuję. O właśnie, będzie atak, cyk. Jeszcze jeden cios. Jeszcze jeden cios, no proszę, dajcie mi punkty na jeszcze jeden cios. Co ten Lilgax robi? W ogóle mnie nie atakuje. Mm, jeszcze sobie tarczę wzniosę. Dobra, cyk. To. Weźmy sobie tak, zróbmy. Dobra, tak. Tak. Jest jeszcze jeden cios. Dobra, Lilgax leży. Została nam ostatnia plansza. I będziemy mieli po prostu, no, koniec tego świata. Czyli po prostu zakończenie tego odcinka. Okej, czyli Lilgax jest na nas zły. No to jest no proste, jak wygraliśmy z nim, to nie dziwne. Niestety, Vilgax i Lilgax nie umią przegrywać. To są kosmici, którzy no po prostu nie umią przegrywać. Jak przegrają, to są tak źli. Teraz możemy sobie jedno jajko otworzyć, albo nie, zbierajmy na razie na opening. No chyba, że mi będą... Dobra, każą mi, każą. Czyli oni ostatecznie teraz będą mi kazać otworzyć to jajko. Jezu, Omnitrix. Igor, czemu ty mówisz na to jajko, jak to jest Omnitrix? Dobra, lecimy. Mm, i kto tu będzie? Czteroręki, no. Trzech gwiazdkach. Co jest? Jaki on ma duży level. I od razu na piątce jest. Dobra, podoba mi się. Brak mi słów po prostu. No po prostu brak mi słów. Brak mi słów po prostu. Jaki dobry kosmita na sam start, no. Co jest? I dobra, kto będzie? Kto będzie na tym, na tej ostatniej planszy? O kurde, co to jest za bestia? Dobra, czyli to jest bestia, <laughs> okej. Mamy, ile ty masz H P? Dobra. Czyli on się oczywiście na nas wkurzył. Chyba każdy wróg. Za to, że wiecie, no zrujnowaliśmy jego plany, ale tego jeszcze nie. No i dobra, no wiadomo, że For Armsa bym wybrał. On ma dodatkową siłę, dobra. Coś czuję. Trzy gwiazdki ma, czyli ma nawet pomarańczowy atak odblokowany. A żaden z moich kosmitów nie ma jeszcze pomarańczowego ataku. Cyk. I pomarańczowy atak? Pach, pach, pach. Dobra, dużo to bije. Cyk. Cyk, bijemy go.
Ale on ma dużo H P, mi się tak coś wydaje. <laughs> On ma coś dużo H P. On ma coś bardzo dużo H P. Dobra, cyk. Ja niestety nie mogę e, zwracać teraz uwagi na moje hapsy. Bo jakby wiecie, no muszę go sklepać, tak? Muszę go sklepać, czyli na hapsy niestety no nie zwracam teraz uwagi. Cyk, cyk. Pomarańczowy atak, cyk, czy tam żółty. Pyk, klepiemy go, pomarańczowy czy tam żółty atak teraz. Pyk, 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 tym go, pyk. Żółty atak. Cyk, pyk, myk, hacia, dobra. Pyk. Dobra, i ostatni cios. Chyba. Leżysz! Dobra, pokonałem go. Nie wiem jak, ale pokonałem to coś. Dobra. I kolejny level. No wiadomo, że ci wbiję. Mordeczce miałbym nie wbić levelu? No co wy, niepoważni jesteście? No. Kolejny świat. Ale go odkryjemy w kolejnym odcinku. A teraz sobie szybciutko wejdziemy do Aliensów. O kurde. Dobra, jeszcze sobie wejdziemy do Teamsów. <laughs> Teamsów! Dobra, no więc co? Tak wygląda oczywiście mój skład. Więc co? Ja życzę wam miłego oglądania, idealnie dwadzieścia minut, no i nara.